Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na kolejnego vloga. Tak sobie pomyślałam, że dzisiaj mam taki luźny dzień, jadę sobie na brewki, jak możecie zobaczyć. Trochę zarosłam, a właściwie to bardzo zarosłam, już sobie zapomniałam o tym, że jeżdżę na brwi. Jakoś tak po tej ostatniej kwarantannie, po tym siedzeniu w domu, po prostu przywykłam do tego, że no po prostu nie chodzi się do kosmetyczek, nie chodzi się do salonów piękności, więc po prostu zapomniałam sobie, że muszę iść na te brewki. Chociaż byłam umówiona jakiś czas temu, ale no niestety musiałam odmówić. Także dzisiaj wybieram się na brwi, na hennę z regulacją tak, na hennę z regulacją po prostu. I słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz jadę sama samochodem, także no nie sama, zabieram Was ze sobą. No i jestem, ale jestem za wcześnie. Muszę sobie to jakoś przekalkulować w tym moim wychodzeniu z domu, no bo do tej pory przynajmniej godzinę wcześniej musiałam wyjść z domu, albo to na busa, bo trzeba poczekać, bo trzeba dojechać, bo trzeba dojść, a teraz jak sobie podjeżdżam pod sam próg, no to kurczę, nie muszę wychodzić jakoś super wcześnie, wystarczy przeliczyć drogę dojazdu, ewentualnie 10 minut na parking i to wszystko. Ogólnie to na blogu też pojawił się wpis o tym, jak bardzo zmieniło się moje życie po zdaniu prawka, po otrzymaniu prawa jazdy, przynajmniej to, na co patrzę, to co widzę. Ale ostatnio sobie uświadomiłam właśnie, że to podjeżdżanie pod próg otwiera mi zupełnie nowe możliwości, bo do tej pory, kiedy szukałam jakiejś usługi, jakiegoś sklepu, to patrzyłam na to, czy ja tam dojadę, czy dojadę tramwajką, czy dojadę busem, czy ile będę miała przesiadek. Jeśli było za dużo przesiadek, no to rezygnowałam z tego, a teraz nie ma z tym problemu, podjadę sobie wszędzie, także to jest też dodatkowa rzecz, która się przede mną otwiera, nowy, zupełnie nowy świat.
Ja już po jak efekty, jak Wam się podoba, trochę ciemne. Nie mogę się przyzwyczaić, bo no długo już chodziłam w takich zarośniętych, w takich mysim kolorze, ale od razu człowiek inaczej wygląda. Halo, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj wybieram się do biblioteki. Dostałam informację na Facebooku. Wyczytałam na Facebooku, że ponawiają akcję wymiany książkowej. Ja jestem wielką fanką tej wymiany książkowej. Ona została wstrzymana właśnie przez wirusa. No ale fajnie, że ją teraz wznawiają. Działa to na tej zasadzie, że po prostu <laughs> ludzie przychodzą do biblioteki, przynoszą swoje książki. Książki muszą być nie starsze niż wydane bodajże po 2000 roku. I tyle, ile książek przynoszą. Na przykład przynosisz 5 książek, możesz zabrać 5 książek. Jest tam jakaś taka baza. Także to jest taka wymianka, to się działo co miesiąc w naszej bibliotece w Wieliczce i powraca właśnie w tym tygodniu. Także skoro jestem zmotoryzowana, skoro mam małą przerwę, to pomyślałam, że pojadę z tymi moimi książkami. Pokażę Wam, które książki chciałabym wymienić, które chciałabym zawieźć. Zrobiłam taką małą przebiórkę w tych moich książkach, więc pokażę Wam zaraz, którymi będę się chciała podzielić. No i w związku z wirusem jest też dodatkowe jakby obostrzenie, że te książki, które ja dzisiaj przyniosę do wymianki, one niestety będą musiały poleżeć ze 3 dni, tak żeby, tak jakby na kwarantannie i będzie je mógł wypożyczyć, będzie mogła wypożyczyć osoba już tak naprawdę na następnej wymiance za miesiąc. Także ja będę miała do dyspozycji pewnie te książki, które były miesiąc temu albo jeszcze przed kwarantanną, także zobaczymy, czy znajdę jakieś ciekawe kąski. Także tu mamy książki, które chciałabym wymienić. Blondynka wśród łowców tęczy, Beata Pawlikowska, przeczytałam, oddaję również z tej wymianki. Ja jeśli chodzi o książki, to zostawiam tylko te, do których będę chciała wrócić, tylko te, które zostawiły taki ślad, które na tyle mnie zaciekawiły, że będę chciała je ponownie przeczytać. A tutaj po prostu no przeczytałam i co mam z tym zrobić? Ja nie mam miejsca na to, żeby składować te książki. Niestety i ubolewam nad tym bardzo. No więc muszę je wymienić, muszę je oddać. Po prostu. Mam nadzieję, że kiedyś dorobię się takiej fajnej biblioteczki, w ogóle miejsca na te książki. Kolejna książka to Jak nie spieprzyć życia swojemu dziecku. Wszystko, co możesz zrobić, żeby edukacja miała sens. To też przeczytałam. Wniosło to jakieś zmiany, można powiedzieć, w moim życiu, no ale tak jakby Oddaję, przekazuję dalej. Kolejna książka to totalny gniot do kina czy na film, czyli jak randkować z facetami, chociaż tak bardzo nas wkurzają. W ogóle to nie jest o tym. Ta książka nie jest poradnikiem o randkowaniu, jest po prostu takim monologiem bardzo zdesperowanej singielki. No nie bardzo mi to podeszło. <laughs> Kolejna książka to Cegła Katarzyny Bondy, Miłość leczy rany. Przeczytałam, ale ze strasznym, strasznym niesmakiem, można powiedzieć. Nie mogłam w ogóle ogarnąć, kto jest kim w tej książce. Nie mogłam się... No, ciężko mi się ją czytało. Po prostu, bo tak rzecz się dzieje bodajże w Kazachstanie, w kazachskim Uralsku. Te imiona tutaj, ich kultura, no po prostu to jest tak dziwnie pokazane, tak nieprzyjemnie, że no niestety więcej do niej nie wrócę i raczej nie będę czytała dalszych części. Kolejne tutaj są książki, które musiałam przetrzeć, bo już były ukurzone. Phuket Heleny Hunting i Phuket Up. To są dwie książki takie bardziej erotyczne, takie bardziej właśnie sportowo-erotyczne. Przeczytałam, całkiem spoko. Trochę w nich było takiego jakby ciętego języka, trochę w nich było takiego humoru, ale czy będę chciała jeszcze raz przeczytać? No nie sądzę. I kolejna książka Prawdy i Tajemnice Sylwii Trojanowskiej. Nie wiem, która to jest część. O Magdalenie i o dziadku Ludwiku, który opowiada jej historię rodzinną. No, mamy całą serię. Ta książka chyba nam się powtórzyła, takie mam wrażenie. Pierwszą, drugą, trzecią część ma moja mama na dole. No ja miałam jedną właśnie, nie wiem, czy to jest jedynka, czy to jest dwójka. No właśnie nie jestem w stanie tego zlokalizować, także mam nadzieję, że komuś posłuży, ktoś się wciągnie. Także tak wygląda mój stosik. Stosik książek, które zamierzam oddać, którymi zamierzam się podzielić. Zabieram je ze sobą. Ile ich jest tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem książek, także to jakby 7 powinnam przywieźć z powrotem. Mam 7 książek do oddania, ale to zobaczymy. Ja też nie jestem taka, że te książki muszę mieć 1 do 1. Po prostu biorę to, co mi się podoba, biorę to, co mnie zaciekawi. Te książki, które mnie zaciekawi, mogę wziąć 3 książki, oddać 7, zostawić u nich 7. No po prostu tak już mam. No nie będę brała na siłę czegoś, czym nie jestem zainteresowana, po prostu.
W międzyczasie dotarła do mnie paczka z Answear. Zamawiałam ją wczoraj dosłownie i dzisiaj już jest. Jeśli jesteście ciekawi, co jest w środku, stawcie łapkę w górę, dajcie mi znać, czy chcecie takie rzeczy widzieć na tym kanale, <laughs> na tym vlogu. Otworzę i sprawdzę, czy wszystko jest w porządku. Od razu wam też mogę powiedzieć, że w środku znajdują się buty. No i tutaj okazało się, że są trzy pudełka. Mamy trzy pudełka, które były ze sobą związane jakby taśmą. No otworzyłam pierwsze, z pierwszego będziecie mogli zobaczyć co nieco. Tak, zamówiłam sobie klapeczki, były wyprzedaże. Było sporo fajnych wyprzedaży na stronie Answear, więc ja się skusiłam na te wyprzedaże. Tak, tylko możecie zerknąć. Jezus, oby one były na mnie dobre. Bo jak wiecie, ja mam szeroką stopę i zazwyczaj te moje zamówienia butowe tak właśnie wyglądają. Po prostu przychodzi wielka, wielka paka i być może coś z nich będzie dobre. Ja nie mogę, jakie cudowne, nie wiem. Ale jest tutaj regulacja, więc może być nieźle. W każdym razie będzie mierzone na moim kanale głównym. Jeśli jesteście ciekawe, zapraszam Was tam. Udało mi się wymienić wszystkie książki. Mam jedną perełkę, jak zajedziemy do domu, to Wam pokażę. A teraz sobie chyba skoczę do Rossmanna, bo kilka rzeczy mi się skończyło.
Halo, jestem już w domu. Minusem wyjazdów, a kiedy to jestem kierowcą, to jest to, że nie macie przebitek z drogi. No wybaczcie, no po prostu nie mam jak tego nagrywać, także magicznie pojechałam, magicznie wróciłam. A teraz pokażę Wam, jakie książki udało mi się upolować. Może zacznijmy od tego, że miałam iść do Rossmanna, ale stwierdziłam, że za dużo pokus tam na mnie czeka, więc skoczyłam do Biedry i kupiłam sobie taki matujący płyn micelarny z Eveline. Jeszcze go nie miałam, taki dosyć duży się wydaje, 500 ml, także no czymś ten makijaż trzeba zmieniać, także płyn micelarny, tam widziałyście chleb. A oto moje łupy z wymianki. Pierwszy to Marlena de Blasi, tamtego lata na Sycylii. To będzie taka właśnie... Co tu jest za paproch? Jakiś paproch. To będzie właśnie taka fajna, wakacyjna, powakacyjna książka. Myślę, że jakiś romans. Także pierwsza książka taka. Druga to jest właśnie ta perełka, o której Wam wspominałam. Mario Vargas Llosa, Szelmostwo niegrzecznej dziewczynki. Ja ją kiedyś miałam, nie wiem skąd, czy ją pożyczyłam, czy... No nie wiem w jaki sposób ona do mnie trafiła, ale po prostu uwielbiam, uwielbiam tą książkę. Ona musi być w mojej kolekcji. Super, już jej nie oddam, już jej nie dam na wymiankę. Kolejna to Susan Meissner, Dziewczyna z nagietkowym szalem. Też jakiś taki może romans, taka literatura kobieca. Wyczaiłam Harlana Cobena w domu, thriller. Też będzie czytany, nawet w spoko stanie, także kolejna perełka. Davis Boone, Modlitwa nieznajomej. To też raczej taka literatura kobieca będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Kolejna to Marlena de Blasi, 1000 dni w Toskanii, coś podobnego do tej Sycylii. Właśnie tak, żeby sobie przypomnieć o wakacjach, tak żeby się przenieść właśnie w takie wakacyjne klimaty, to będzie spoko. I ostatnia to Nora Roberts, Czarne Wzgórza, bestseller New York Timesa. Zobaczymy, zobaczymy, jest co czytać, także cieszę się bardzo z tych łupów. Nawet było, powiem Wam.
Obiadek zjedzony, coś z niczego, mogłyście zobaczyć. Kasza na szybko, pulpety z Ikei, ogórek z jogurtem naturalnym. Obiad normalnie w 15 minut gotowy. Dzisiaj nie miałam w ogóle pomysłu na nic, a tak właśnie na szybko, w miarę zdrowo i był przepyszny przede wszystkim. Dzisiaj w planie jeszcze mam umycie pędzli. Może wam pokażę, jak to robię, bo uzbierało mi się ich za dużo. Oczywiście, że ich nie myję na bieżąco, oczywiście, że tego nie robię, ale no czekam, aż mi się trochę uzbiera. A teraz trochę mi się już wywala z tego mojego pojemniczka na brudne pędzle, więc czas je umyć. Ta niestety mi się zepsuła. Tak ją myłam, tak ją wyciskałam, że się po prostu zrobiła dziura. I to jest ta gąbka z ilu. Ale pędzelki umyte. Także spoczko. Co ty robisz? To co ty robisz? A ja tu mam takie fajne.